Bo jak patrzę na te freak fighty, to mnie strzela w pogodny dzień. Co by nie było, czy on tam pił, czy, czy nie pił, czy, czy tam palił, nie palił.
Binkowski był w rauszu, nie chciał walczyć, wytrzeźwiał i może zaświeciło się, że warto.
No tak. Władze kurwa tego, tego fejmu, no to tylko liczą na takich kurwa łosi. No to co jemu kurde, jaka tu jemu różnica jest? Czy on poda mu rękę, czy on zatańczy z nim? To ja, no ale co, apteka go zaatakował, klapsa dostał i, i świruje.
Powiedz, jak to jest w świecie charakternych gości, czy można pisać do byłej dziewczyny swojego kolegi, czy nie?
No, lubi, lubi po, po koledze pukać, no to puka.
Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. No piszecie w komentarzach, dopytujecie się, Karol, kiedy wywiad z Miśkiem. Także po kilku dobrych miesiącach przerwy jest i on, Mirek Dąbrowski ze mną. Cześć Mirku.
Witam, witam, witam wszystkich.
No jak się mamy w nowym roku? Pierwsze pytanie.
Ale powiem tak, pretensje do niego, bo, bo on po prostu no, ma słabe rejestracje, może się wstydzi wjeżdżać do, do, do Tarnowa, no. A, ma, a jeździ na katalońskich blachach.
No bo ja, wiesz, Hala Madrid jestem, to jest bardziej, wiesz, nie Katalonia, tylko Madryt, może przez to. Jak się mamy w nowym roku?
No mamy się dobrze, no cóż, nie źle. Jest, jest, ćwiczymy spokojnie, ale już tylko tak o, po sportowemu.
Po sportowemu, tak?
Nie napinam się, bo jak patrzę na te freak fighty, to mnie strzela w pogodny dzień. Te, te oszustwa i te farmazony, te napinania się, kurwa. No to jest w ogóle, no to zresztą to co powiedziałem, to jest far, farmazon.
Do tego przejdziemy. Donald Trump zaprzysiężony nowym prezydentem. To jest, cieszysz się czy nie?
Jeszcze raz.
Donald Trump nowym prezydentem, już zaprzysiężony?
A ja powiem ci, że tutaj to, co się dzieje tutaj na, na arenie polskiej, to już mi tam, i Ameryka to już mnie nie interesuje. Ja tam nie będę wy, wylatywał do, do Stanów, także yy, nie interesuje mnie to. A co oni zrobią tutaj, bo to podejść, może inaczej, to jest polityka, nie interesuję się tym, nie chcę się angażować, bo to no, będą teraz kroić, nie wiem, Ukrainę, może i Polskę, nie wiadomo. To ja nie wiem, czy może z kim, to może z, z Chinami wo, wojnę wywołać i się poddać w cholerę.
Nie wiadomo. Mirku, no nie ukrywam, że natchnęło mnie też na to dzisiejsze spotkanie z tego względu, że ogłosili wczoraj dosłownie, że Artur Binkowski będzie się mierzył z Tomkiem Majewskim z Fight Sportu. Starcie były olimpijczyk kontra dziennikarz w boksie, trzy rundy po dwie minuty w małych rękawicach na najbliższym fejmie. Szybciutko się wzięli za sprawę, bo ten konflikt nagle tak ni z gruchy, ni z pietruchy wybuchł i no i robił walkę.
No robią walkę, no bo ja powiedziałem, to jest, to jest wszystko farmazon, to jest, to jest sztuczne, te, no co, no nie wiem, tam yy, ktoś pewnie podłapał, że, że, że ten, że Binkowski tam yy, coś tam może robić i tak dalej. Yy, nie wiem, bo, moim zdaniem to, słuchaj, to jest bokser i, i co by nie było, czy on tam pił, czy, czy nie pił, czy, czy tam palił, nie palił, Jeżeli, jeżeli weźmie się za siebie, no to dla niego to tam ten miesiąc, dwa i on... I, i on, i on i
Ale jaki miesiąc, dwa, jak ósmego lutego już jest gala? Dzisiaj mamy dwudziestego pierwszego stycznia.
Ale, no ale on może, może to już to nie powstało, to nie powstało z, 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 tak z godziny na godzinę, tylko to pewnie już było przygotowane, bo to scenariusze co oni sami sobie robią, widzisz jak tam y, ubliżają sobie, nie ubliżają, a za chwilę, kurde, dobra, bo hej, za to dostaliśmy i piona, piona i buźkują sobie. Także ja już powiedziałem, jak ja, jak ja nie widziałem tego, wiesz, od środka, no to myślałem, że to kurde, ale to kozactwo jest, a to jest zwykłe kurwa oszustwo, no i tyle, co tu mogę powiedzieć?
Ty, y, ja szczerze mówiąc, y, Artura Binkowskiego poznałem tu u ciebie w Gospodzie Rycerskiej. Wpadli, wpadli kiedyś w gościnę razem z... z, z...
No przyjeżdżał tutaj, był dłuższy czas, no ale co, jakie pytanie?
No, no i jak ty widzisz to? Czy on się nadaje, żeby wejść do ringu? Bo wielu kibiców się zastanawia, że on po prostu jest to nieodpowiedzialne, żeby gościa wpuszczać do prawdziwej walki.
No ale do jakiej prawdy? Jak to, kto to jest ten redaktor wstawiator?
No on coś boksował jednak, całe życie ze sportem związany, trenuje.
No, no, no tak, no ale dobrze, i cały czas jest w treningu, tak? No to, to jak, jak, jak jest w treningu, no to może poskacze te dwie minuty.
Może no nie.
A, słuchaj, nie, nie oceniasz mi, ale jeżeli, yy, no, co by nie mówić, to, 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 to ten ma strzał, no kurwa, no nie oszukujmy się. Nawet jak pił, kurde, oczywiście, mówię, jeżeli by poszedł yy, prosto z transu do wyszedł, to by dostał po, po łebie i tyle, ale jeżeli cokolwiek się przygotuje, no to powiem ci, no ktoś inaczej, bo ktoś to za, za scenariusz napisał do tego, że to będzie chwytliwe, że to będzie, wiesz, mo, może to pójść, może pay-per-view wykupią, a, za, a zobaczysz, jak to się stanie, że to, to będzie taka sytuacja, że y, siądą na dupie i, i dużo, dużo ludzi po prostu nie kupi tego już po samej tej walce, y, jak on tam, tego Murana. To przecież to jest, to żenua jest, kurde, ale jeszcze, jeszcze obliża wszystkim, jeszcze tam, no bez sensu w ogóle, kurde, taka jego żona klnie, to jest, to jest dopiero patologia, kurde, ja, mi, ja już mówię, ja to się oczywiście nie chcę już wtrącać to, bo nie chcę mi, nie, nie, nie mam czasu na jakieś dyskusje z, ty, z tą parą. <laughs>
No jest z nimi gorąco, czyli jeszcze na koniec, zanim przejdziemy...
Ale to ludzie, więc żebyście wiedzieli, bo na pewno gro ludzi ma to samo zdanie co ja. I nawet już nie będą wykupować tego, no bo to, każdy już ma dosyć tego ubliżania, tego, te, niech się biją naprawdę, niech się, niech, niech, ale nie, nie, nie ubliżają w kit, a później nie, nic nie pokazują. On będzie zabierał pasy, śmasy, a, a, a sam nie może... <laughs> No nie, no kurde, dobra, no, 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 no.
Kończąc jeszcze temat tej, tej walki Binkowskiego z, z Tomkiem Majewskim. Binkowski wielokrotnie się zarzekał, że on we freak fightach, on nie będzie się bił we freak fightach, nie ma szans, dokładnie, tu rozmawialiśmy, nie ma w ogóle żadnych freak fightów, nagle jest we freak fightach.
Tak, tak, no nawet tutaj też. Ale poczekaj, bo jak ja byłem na Gromdzie ostatnio, to by trzeźwy był.
Właśnie, widzisz, ops. I może wytrzeźwiał. <laughs> No to też jest, może wytrzeźwiał, bo to teraz żeśmy to dopiero mi teraz zaskoczyłem, bo teraz jak byłem na grądzie, to był na widowni jeszcze siemano, siemano Misiek, to faktycznie już był trzeźwy, a mógł sobie gdzieś tam drinkować.
Może.
I, i powiem ci, że tu może być zaskoczenie. No i jeżeli jest trzeźwy, to troszeczkę inaczej myśli. Jeżeli troszeczkę inaczej myśli, no to jak dostanie stówkę czy na półtorej za taką walkę, no to dla niego to już będzie, wiesz, jakiś tam zaszczyczek. Ja nie mówię, że, ja nie mówię, że nie, nie warto, bo to nie o to chodzi dla niego. Tylko, tylko no, jak był na fali takiej tej, wiesz, innego, innego trybu życia, no to, to to nie, to on nawet nie chciał, on powiedział, że nie, nie, on nienawidzi pieniędzy, no.
Wtedy mógł nie chcieć.
A teraz wiesz, ale jak...
No dziwne jest to myślenie ludzi wyzwolonych, żyjących bez domu, dachu nad głową.
No widziałeś, ale widziałeś, jak on, on wolał jechać powiedzmy na, na, do Warszawy na centralne, niż tam gdzieś u kogoś być, no. Mówi, że ja się, on się tam czuje lepiej, no.
Zawsze mnie to zaskakiwało, co, <laughs> co kieruje i, i, i co jest takim motywem, że ktoś woli żyć na ulicy niż, niż jakoś ogarnąć się i funkcjonować normalnie, nie?
No mnie też niestety, ale... Znaczy ja nie wiem, czy tam woli, no po prostu pewnie tak jakoś ten na, na a co mam mówić, no, no jak woli, no, no nie powiesz mi, że wolisz marznąć i, i nie mieć co do gęby włożyć, a wiesz, a co na co będziesz patrzył, że, że ktoś ci tam postawi, czy coś, no to, no to, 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 wiesz, to jest takie płytkie, a no nie wiem, no ja moim zdaniem wytrzeźwiał i tyle, i dlatego jest zgoda, no. Bo jak jest człowiek trzeźwy, mówię, ej kurde, parę złotych mi wpadnie.
Okej.
Nie wiem, ile mu tam zaproponowali, ale scenariusz ktoś napisał na, na sto procent, że, że to yy, ludzie łykną. Nie mówię, że nie, ale, ale może być całkowite, wiesz.
Czyli tak, Binkowski był w rauszu, nie chciał walczyć, wytrzeźwiał i może zaświeciło się, że warto.
No tak, jak ktoś pokazał mu ten, słuchaj, masz tyle i tyle, no to słuchaj, trzy, sześć minut, no to nie oszukujmy się, no kurde, no, jak nie, jak nie, jak nie pije, to, to bez, bez problemu wytrzyma i, i nie wiem, czy nie pobije. Bo słuchaj, no co mi nie, te ruchy nawet nie widziałeś tam na tych, tych, to on to ma i to bokserskie, no nie oszukujmy się.
Hmm.
Zresztą słuchaj, no jak jeździłeś na rowerze, to nawet jak nie będziesz jeździł dwadzieścia lat, będziesz pił, to, to, to dalej, wsiądziesz dalej będziesz jeździł. Może nie jak ten, powiedzmy jakiś tam sportowiec, ale ten, ale...
No kumam, wiem o co chodzi. No pamięć mięśniowa to też jest coś właśnie, co...
No, no dokładnie, no to przecież, no to na pewno tak.
Roz... Rzuciłeś jeszcze jeden temat tych, którzy najpierw się kłócą i, i rzucają, a potem wychodzi, że to wszystko jest ustawione. E, no to na myśl przychodzi oczywiście afera, która wyszła kiedyś Denisa z, z Ferrarim, gdzie się wyzywali od najgorszych, a później się okazało, że w sumie są kumplami i, i to wszystko było ustawione.
No tak, no i się śmieją, i się śmieją, no to przecież ten, ten nie wiem, tam Natan, czy jak on tam, no przecież słuchajcie, ja, ja, ja na przykład jak ja bym słyszał to, co on mówi, to ja bym za Boga już per per view nie wykupił. Powiedział ewidentnie, że osiemdziesiąt procent te kupuje per per view to frajerzy, a my się z tego cieszymy, czyli oni, a my zarabiamy po bańce, po półtorej. No to kurwa zarabiaj w pedale, ale ode mnie już na pewno nie zarobisz, no.
I tyle, no. A nie wiem, władze, kurwa, tego, tego fejmu, no to tylko liczą na takich, kurwa, łosi, jak, jak że się pokłócą, że sobie naubliżają, że, tylko że mówię, ludzie już nie chcą. Co, nawet, no ja nie, może ja już się za, <laughs> robię za, za, za stary, ale w co wątpię, jeszcze mam serce mało lata, ale rozmawiam z chłopakami, to do każdego mówi, kurwa, kto to chce oglądać w ogóle? No? A to jeszcze, no to ostatnie, co to było z tym, z tym yy, Murańskim, to jest w ogóle żenua.
Przejdziemy jeszcze do Murańskiego. Powiedz, jak to jest w świecie charakternych gości, czy można pisać do byłej dziewczyny swojego kolegi, czy nie?
Nie, czy powoli jeszcze raz.
<laughs> Czy można pisać do byłej dziewczyny swojego kolegi? No bo nawiązuję tu do sytuacji, nie wiem, czy widziałeś, ostatnio wybuchła afera, gdzie Denis Załęcki pisał do takiej blondyny, która się biła na Prime i to jest była Boxdela. Oni, Załęcki z Boxdelem razem się kumali, a okazuje się po kryjomu, że Denis wypisywał, jak już byli po rozstaniu i była byłą dziewczyną.
Ale to...
No i jak to jest w tym kodeksie?
No to ale nie, no to słuchaj, no jak no, lubi, lubi po, po koledze pukać, no to puka. Co innego jak on by chciał ją pukać, e, e, jak ona była dupą Boxdela, no to, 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 to jak to się mówi, wszedł w paradę. A jeżeli Boxdel ją kopnął w dupę, czy ona Boxdela, no to jest wolny, wolny ten, no to, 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 to przecież nie zabronisz jakiejś wolnej kobiecie, żeby się pukała z tobą, czy tam z kim innym. To, to, tak, to, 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 to nie jest żadne tam, nie, wiesz, na, na pewno by było, by było nie fair, jeżeli by było, by byli razem i by się wpierdolił. No to niestety tam na pewno jedynki by zgubił gdzieś tam po drodze.
Możliwe by tak było. No i ostatni temat, który też chciałem ciebie stricte zapytać, bo, bo wiemy, jak to jest i z jakim środowiskiem ty jesteś łączony. No i na pewno też...
No powiedz w jakim.
No jak? No Labryga przez... Y, najpierw przy Denisie Załęckim mam wrażenie, że zmalał troszkę i powiedział, że on by w życiu z policjantem tam ręki mu nie podał i tak dalej, i tak dalej. Teraz tańczy z policjantem TikToka. Mnie osobiście bawi cała ta sytuacja, no ale jest to jakieś poruszenie. Ostatnio na konferencji M M A tak też y, Laluna chyba pyta y, tych prawilnych tam ziomeczków, co oni sądzą o tym, że Denis Labryga zatańczył z policjantem na TikToku. No i co ty o tym myślisz?
Więc powiem tak. Nie wiem, czy pamiętasz, jak ja mówiłem, że oni sobie ubliżają, czy tam mówią sobie do, do siebie różne tam słowa, których kurwa nawet znaczenia nie znają. No, ty, ty cwelu, ty śmelu, że to nawet nie wiedzą, kto to jest. To już by powiedział tam, członek ci w odbyt, no tak, to przynajmniej by wiedział, że to jest abstyfikant jakiś, wiesz.
Mhm.
A tutaj udają gangsterów, udają, że wiedzą, co jest grane, a tak naprawdę to chuj wiedzą. I dlatego widzisz, yy, a to, to, to takie zwykłe jakieś apropaki, nie wiem, bo ja ich nie znam to osobiście, bo ich nawet nie chcę znać, bo to nie jest mój, nie, nie jest moje towarzystwo.
Mhm.
Za, za, takie, za takie zachowanie to jest też no, coś w coś, tak? Ale słuchajcie, ja nawet nie będę odnosił, zatańczył z policjantem. No nikt to kurwa, może z, z każdym tańczyć, jak, bo, a kto to jest? Ten, ten, ten kim on to, gdzie jest?
To jest Piotr Hallmann, były zawodnik M M A i on był byłym policjantem, już, już nie jest.
Ale, ale, ale,
No i...
no ale dobra, no ale, no ale mówię, no kim...
Czyli co, można tańczyć z każdym, tak? Na to wychodzi?
Znaczy, <laughs> nie o to mi chodzi.
<laughs>
Ja, ja, Na przykład ja bym nie zatańczył z policjantem, ale, ale to bo pierwsze co powiedziałeś, że, że nie wolno ręki, tam się pytała ta... No słuchaj, no jesteśmy na wolności, no kurde, no przecież, a jak masz szwagra, to powiesz, powiedz, ja już ja nie abstrahuję policjanta, czy tam strażnika więziennego i, no i co, to przecież wiadomo, że nie w więzieniu byś się tą ręki nie podasz, ale jeżeli jesteś na, na wolności, no co, to co on jest parszywy?
Tak, tak.
Ty? No to, to jest ich zawód, kurde, no tak samo jak ludzie powiedzą, a ten, ten jest bandzior, to unikajmy go, bo ale co, jest parszywy, kurwa, no nie jest parszywy, bo wybrał sobie takie życie i tyle. Jeżeli ja prowadzę takie życie, to, to, to nie mam pretensji do nikogo. Jeżeli on jest policjantem, to on to jest policjantem. Jeżeli jest policjantem, bo jeżeli jest kur, bo są różne te łotry, to, to takiemu to nawet i, wiesz, i ptaka nie podał. <laughs> Ale tu ja mówię o tych apropakach.
Jasna sprawa.
A jak on jest apropak, no to co jemu, kurde, jaka tu jemu różnica jest? Czy on poda mu rękę, czy on zatańczy z nim? Przecież widzisz, jak ci chłopaki niektórzy wygłupiają, ale to są normalni ludzie, w sensie, no nie ma nic wspólnego z, z, z kryminałem i tak dalej. No, to nie, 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 nie. To, to, że przeklina i że <laughs> jakoś tam używa słów obraźliwych jeden do drugiego, bo ja nie wiem, jak to nazwać, kurde. Bo, bo, bo na pewno to nie jest w sensie, że oni sobie tam ubliżają, bo, bo nie mają takiej mocy do ubliżania, no.
Rozumiem, o co chodzi. Ostatni temat, Jacek Murański, który już tu zaczął powoli do nas wracać. Grube zamieszanie ostatnio na Prime i no ciężko już mi się wydaje znajdywać. Do pewnego momentu Murański jakiś mał, miał smak. Miałem wrażenie, że był postacią, która wnosiła jakiegoś kolorytu, ale od, ostatni ten jego powrót to...
Nie, no to, to jest, to jest żenua, kurde, to jest tak żenujące, co on wyprawia. Nie, no nie, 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 nie potrafię nawet ci powiedzieć, bo dla mnie to jest, to jest szczyt głupoty, naprawdę. No nie, nie powiem, bo progres y, zrobił, no bo widać <laughs> już trochę tam, nie przedtem to widziałeś, jak te Krav Magi i tak dalej pokazywał. To worki, worki dostawały, wiesz.
Mhm.
<laughs> To jest tak przymrużenie oka, ale, ale no jego biorą, no to jest właśnie, widzisz, to jest po to, jest brany po to, żeby szumu narobił. Tylko że ludzie już nie chcą tego szumu, chcą walki, chcą, o, tak jak mówię, chcą, chcą igrzysk, tak? Ale, ale igrzysk, a nie... Zobacz, dlaczego na przykład jak gdzieś tam K S W ma swoją oglądalność i oni i, idą w ciemno, no, jakiś tam jak jest M M A prawdziwe, to to oglądają, a jak jest już te, te, te takie, nie wiem, freak fight, ja już nie wiem, niech to będzie freak, ale, ale, ale to żeby, żeby ktoś się bił naprawdę, a nie ubliżał, bo oni zaczynają od ubliżania, że to jest fajne. No nie jest fajne. No,
Czyli co, Jacek Murański z małżonką mówi się, że może być jakieś starcie dwa na jeden, tamten apteka go zaatakował.
no ale no, no, no to... To nie, a to no ale co apteka go zaatakował, Kla, klapsa dostał i, i świruje, że, że to co mordy miał rozjebaną, to ten, to, to ten mu ten uszkodził.
No tak.
pięćset tysięcy chce y, ten, y, odszkodowania i...
No, słyszałem, słyszałem, że tam długi są jakieś u niego.
No ale to słuchaj, ktoś żyje ponad stan, to tak ma. E, ten, e, i, i że już jest, y, ta obdukcja będzie zrobiona, No chłopie, tu, tu zgrywa gangstera, gangusa, najlepszego w Wałczu, a tu się okazuje, widzisz co.
No ten Wałcz się upomina czasami o niego.
Ale no daj spokój, to o niego to się nawet i Choroszcza, wiesz, Tworki, potem nie chcą go przyjąć, bo jest za mocno, jest za, za, za mocna śruba. Ale Straszęcin tutaj ko, ten koło Dębicy, tam, tam, tam go chętnie pobiorą.
No tak.
Jest też do, do, dobry zakład taki fajny, tam będzie mógł sporty walki trenować. <laughs> Nie no, czekaj, ci przerwę, nie, jeszcze, słuchaj, cała ta para, co oni kombinują, to ja nie wiem, kto tam jest facetem, kto te, bo to już jest, kurde, i, i zamieszanie straszne.
Mirku, na koniec. No.
To jest, ludziom ubliża ta, ta kobieta, przecież jak dostanie na dziurę, dla mnie to jest, bo to wiesz, jak, jak mi, mi tak cisnęła, to normalnie zajebałem na łeb ją, to jest, to jest tak jak facet, kurwa, jest. <laughs> Nie, to jest wariactwo normalnie.
Niepokojące to jest.
Przecież to nie ma co.
No dobrze, na koniec szybki typ. Kto wygra, Binkowski czy Tomek z Fight Sportu?
<laughs> No powiem ci, jeszcze raz wrócę do tego, co mówiłem. Nie wiem, jeżeli jest trzeźwy, no to Binkowski go zbije, no bo, no bo jednak ma to prawo, no na, naprawdę, a jeżeli będzie z marszu tako, jak będzie tu, no to nie, no to, to, to widziałeś to w jakim stanie był, to, tutaj, to by dzieciak go, go ten pobił.
Widziałem.
Ale jeżeli nie pije, a mówię ci, że kurde, właśnie to mi zadałeś ten, bo ja go widziałem na tym i siemanko misiek i trzeźwiutki.
No okej.
No to wiesz, tu może być kurwa zagwozdka, bo jeżeli nie pije i to już będzie wtedy ze trzy miesiące, <laughs> to będzie miał ten kłopoty, wiesz, ten redaktorek czy tam jak to tam.
No zobaczymy. Jak tam w Rycerskiej?
Ale tutaj Tarnów to widzisz, że umiera. Już teraz nawet podali, że jest poniżej stu tysięcy ludzi zameldowanych.
Mhm.
E, no i około trzydziestu wyjechało młodych ludzi za granicę, no to ze siedemdziesiąt tysięcy takich dziadków, kurde, jak ja.
Ale widziałem, że masz happy hours jakieś tutaj.
Ale no tak, no bierzesz jeden obiad, drugi dostajesz gratis. No to tak wiesz, no.
Polecamy, bo kuchnia w Rycerskiej akurat śmiało mogę polecić, tak.
Polecam, jak jest dobra, jest, jest dobra. Tak nie, no na przykład wiesz, jak jest ich tam pracownicy, robotnicy, no to jak jest ich tam powiedzmy sześciu, zamówią sobie trzy obiady, drugie trzymają za free, no to wiesz, no to nie oszukujmy się, nawet jak się podzielą tymi pieniędzmi, no to wyjdzie im na obiad po siedemnaście złotych, no to, to jest coś tam do siedemnastej, także jeszcze godzinę.
To jest dobra opcja. Dziękuję. Dziękujemy w, po raz pierwszy w nowym roku w odpowiedzi na liczne pytania. Prośby Mirek Dąbrowski, Misiek z Nadarzyna. Dzięki, Mirku.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam sportowych zakapierów i dalej ćwiczcie. Tu karabiny nabite.
A no i na koniec zapraszam do Lisiej Góry piętnastego lutego robimy charytatywną galę Hero Boxing Fighters dwa.
A, no to zapraszamy.
Zapraszamy, dokładnie. Do zobaczenia, hej.
Do zobaczenia, hej.